Witam Was serdecznie. Zgodnie z tym, co tutaj widzicie i podejrzewacie, pieczemy dzisiaj gęś. Gęś wczoraj natarłam przyprawami i użyłam do tego celu mieszanki przypraw, którą Wam napisałam tutaj przed chwilą. Można ją natrzeć również około 1,5 godziny przed pieczeniem, ale dzień wcześniej będzie lepiej. I za chwilę nadzieję ją renetami. Moja gęś waży 4,5 kg ponad i mam tutaj 6 renet z wydrążonymi gniazdami nasiennymi. Przekrojone są na połówki i wprowadzam je tutaj do wnętrza. Wnętrze również przyprawiłam, jak widzicie, także będzie miało wszystko fajny smak. Do wnętrza gęsi udało mi się upchnąć 4 jabłka, pozostałe 2 po prostu położyłam obok. Teraz gęś zszyję, używając do tego wcześniej namoczonych wykałaczek i zobaczycie, jak będzie wyglądała po. Tak wygląda nasza gęś po operacji chirurgicznej. Wkładam ją teraz do piekarnika rozgrzanego do około 200 stopni Celsjusza na 3,5 godziny. W międzyczasie ją obrócimy po około 2 godzinach i ponakłuwamy wykałaczką w różnych miejscach, żeby powyciekał z niej ten wytopiony tłuszcz, który jest zdrowy, przypominam. Zobaczymy się później. Teraz gęś obracam i nakłuwam. Nie wiem, czy widzicie, o jak tu wycieka z takiego nakłucia tłuszcz. Także w kilku miejscach ją trzeba ponakłuwać. I pieczemy ją od drugiej strony. Tak wygląda gotowa gęś. Pozostaje tylko przełożyć ją na jakiś półmisek <laughs> wystarczająco duży. Nie wiem, czy taki mam, ale zaraz się okaże. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym przepisie. To wycie to był ten osobnik. <laughs> Pa, pa!